Przygotujcie się na cotygodniową dawkę emocji. Poprawny Polak przedstawia Let's Play Titan Quest w poniedziałki i czwartki o 17:00.
Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak. A oto kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Titan Quest. Jest to odcinek, z tego co pamiętam, 12. Przed chwilą sprawdzałem, więc raczej jeszcze mi się nic nie zdążyło pomylić i pomieszać w głowie. W dzisiejszym odcinku idziemy odwiedzić sobie gaj oliwny, kogoś tam. Idziemy także zdobyć podarek dla wyroczni w Delfach. No i w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o przypomnienie. Jesteśmy w Dolinie Helikońskiej, czyli jeszcze nie w Gaju Oliwnym. Chyba że Gaj Oliwny leży tak naprawdę tutaj. Jest oczywiście możliwość, że... Okej, traper jest traper. Jest możliwość, że nie uda mi się w tym odcinku, znaczy nie zdążę po prostu w tym odcinku dotrzeć jeszcze do powiedzmy do Gaju Oliwnego albo zdobyć tej gałązki, ale postaram się jednak, żeby mi się udało i żeby w tym odcinku już udało mi się zdobyć podarek dla wyroczni. Widzę przed sobą dwie fontanny reinkarnacji na radarze, czyli są wszystkie dosyć blisko. Swoją drogą, wiecie co? Okej, mamy szamana i jego powinienem się pozbyć w pierwszej kolejności. Okej, udało się. Muszę wam powiedzieć, że szczerze mówiąc, dopiero teraz zauważyłem, że to nie jest raczej zbieg okoliczności, że powstała taka nazwa jak trapper i dopiero teraz uświadomiłem sobie, że traperzy, prawda, to są ludzie, którzy przede wszystkim zakładają pułapki i tak samo widać w tej grze, na przykład Centaur Trapper jest w stanie zarzucić na mnie taką pułapkę, taką sieć, żeby mnie zatrzymać w miejscu. I dopiero teraz uświadomiłem sobie, że ta nazwa najprawdopodobniej pochodzi od angielskiego słowa trap, które oznacza nie mniej, ni więcej, tylko po prostu pułapka. Więc to jest taka, powiedzmy, ciekawostka. Jeśli o mnie chodzi, to szczerze mówiąc się zdziwiłem, że dopiero teraz to zauważyłem, ale wiecie, tak to już bywa. Okej, walczę teraz tak naprawdę z, nie wiem, z 10 przeciwnikami naraz, przez chwilę walczyłem. Na szczęście większość z nich już nie żyje. Mamy tam chyba znacznik bitewny. Nie, kaplicę uzdrawiającą, a więc skorzystam z niej przed następną walką. No, na przykład teraz. O, ho, ho, mamy mroczny satyr. Mroczny satyr, kto to jest mroczny satyr? Przywoływacz duchów? Nie, to nie ten. Kurde, mol, przywoływacz duchów to jest ten z kosturem. Natomiast jego też przydałoby się pozbyć. Na szczęście ma już mało życia, natomiast ten tutaj z dwoma toporami też wygląda dosyć strasznie. Okej, a więc cóż, nie ma co wybrzydzać, trzeba po prostu wszystkich zabić. Ten z dwoma toporami nazywa się Siewca Spustoszenia. Warto wiedzieć. Ja w tej chwili mam zamiar pozbyć się przede wszystkim szamana, który ulecza wszystkich co chwilę. Szamana i przywoływacza duchów, który przywołuje te niebieskie dziki. I teraz będzie już naprawdę o niebo łatwiej. Ten siewca spustoszenia może i wygląda strasznie, ale wcale nie jest taki potężny, jakby się wydawało. Mimo że dzierży aż dwa topory naraz. No ale naprawdę nie był to aż taki potężny przeciwnik, jakby się mogło wydawać. Okej, mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo przedmiotów.
Natomiast szczerze mówiąc, jak tak patrzę, to to wygląda ciekawie, chociaż zapewne nie jest wcale aż takie dobre. Paciorki wytrzymałości wezmę i sprzedam. Tradycyjnie, jak paciorki i obrączki, zawsze to samo z nimi robię. No i co my tu mamy? Nic ciekawego. Podwójne topory są fajne, pamiętam, że przez dłuższy czas nawet nimi walczyłem, ale oczywiście w tej chwili będę walczył tylko i wyłącznie włóczniami i im podobnymi rodzajami broni, a więc topór nawet podwójny nie wchodzi w grę. No okej, czas się dalej przebijać. Zauważcie, że podczas kręcenia tej serii nie zginąłem jeszcze ani razu. I szczerze mówiąc jestem w stanie przewidzieć, gdzie pierwszy raz zginę i to będzie właśnie w Gaju Oliwnym. Okej, a więc to miejsce doskonale pamiętam. Naprawdę. Jesteśmy na moście i dobrze pamiętam, że zawsze zabijałem tych przeciwników z góry, z łuku, ponieważ w ogóle nie zauważają mnie tutaj i nie chowają się przede mną, ani nie uciekają, ani nie próbują zaatakować. Nic z tych rzeczy, po prostu dają się atakować. A więc to jest dobra okazja, żeby ułatwić sobie potem trochę w przyszłości przejście przez ten, no, przez tą dolinę, powiedzmy, pod nami. Okej, tego dzika nie mogę dosięgnąć, okej, udało się. No i on teraz stoi pod mostem i pewnie próbuje mnie zaatakować w jakiś magiczny sposób, mimo że jestem całkowicie poza zasięgiem. Okej, ale ja chwilowo nie będę już tracił czasu. Przejdę mostem, no i pogadamy sobie z jakimś człowiekiem, który tutaj jest. Jest to Eurytymos, producent oliwy.
That is my grove burning on the hill above. The sacred tree is still up there.
No okej, a więc zdaje się, że jego gaj oliwny płonie, a w całym gaju rozpanoszyły się potwory. Okej. Mamy tutaj na oko przede wszystkim pająki, arachnosów. Arachnosowie dotąd nie stanowili większych problemów. Nie jestem całkowicie pewien, ale wydaje mi się, że... Okej, mamy tutaj już na radarze zaznaczonego potwora. Jest to... Nie, święta gałązka oliwna, sorry, nie potwór, tylko przedmiot. Okej, mamy tutaj tkaczów runów i tkaczów zaklęć, czyli takich bardziej magicznych arachnosów. Okej, jest tutaj naprawdę ogniście jak cholera. I gra zdaje się trochę przez to lagować, ale tylko trochę. Okej, a więc przy świętej gałązce oliwnej z pewnością jest boss. Tym bossem jest, z tego co pamiętam, jakiś pająk. Chyba pajęczyca wręcz. Będzie, z tego co pamiętam, dosyć trudnym przeciwnikiem, będzie przywoływała potwory. I generalnie rzecz biorąc, jestem prawie pewien, że zginę podczas tej walki kilka razy. Naprawdę. No może nie dam sobie uciąć głowy, ale myślę, że zginę kilka razy. Nawet jeśli uda mi się w ogóle dotrzeć do niej, nie ginąc tutaj, to naprawdę na pewno zginę podczas walki z nią. Na szczęście fontanna reinkarnacji jest tutaj bliziutko.
A więc raczej nie zdąży jej się zregenerować życie, zanim do niej wrócę. Na tyle, że powiedzmy stanowiło to jakiś większy problem. Okej, pozbędę się chwilowo tych przeciwników tutaj, ponieważ będę pewnie uciekał przed bossem kilka razy. Nie chcę się tutaj natknąć na jakieś takie oddziały maruderów, powiedzmy. Takie jak te pająki. Okej. Jesteśmy już coraz bliżej walki z bossem. Pierwszej od, z tego co pamiętam, konfrontacji z Nessusem, która naprawdę miała miejsce cholernie dawno temu. Okej. Sterta kości. Bardzo klimatyczna. Mamy eliksir zdrowia. Oj, cholera, zobaczcie na to, zobaczcie na to. Mam 9 eliksirów zdrowia. W tej chwili wiecie co zrobię? W tej chwili otworzę tutaj portal, polecę do Megary i kupię sobie zapas eliksirów zdrowia, ponieważ z 9 ja naprawdę nie mam żadnych szans. Jestem pewien, że przydałoby mi się przynajmniej 30-40 na tą walkę. Z pewnością są ludzie, którzy umieliby to zrobić nawet z 9, ale ja do nich nie należę. Okej, a więc dokupmy sobie eliksirów zdrowia. Naprawdę dużo, nie będę skąpił pieniędzy na te eliksiry, ponieważ mogą uratować mi życie. Okej, 65 w sam raz. Teraz wrócimy portalem z powrotem do Gaju Oliwnego. Do Gaju Oliwnego, by stawić czoła bossowi. Okej, coś czuję, że on już naprawdę jest tutaj, naprawdę za zakrętem praktycznie, nawet nie za zakrętem, ponieważ droga wiedzie prosto do niego. A więc cóż, mogę powiedzieć tyle. Trzymajcie za mnie kciuki. Idę skopać kilka dup, ha ha ha, okej. Let's begin. To jest nasz boss, który zdaje się w ogóle nie tracić życia. To są jego minionsy, czyli potwory, które może przywoływać i robi to nader często. A to jest moja włócznia i moje zdjęcie, którego będę używał najczęściej jak się tylko da. Okej, wiecie co? Te pająki zdają się być słabe, a więc będę się z nimi rozprawiał, żeby nie zabierały mi życia, ponieważ to by była głupia strata. Trzeba przede wszystkim na oko uważać na ataki tego głównego bossa, a nie na te małe pajączki, które przywołuje. I wiecie co? Zdaje mi się, że ta walka będzie łatwiejsza niż przypuszczałem. Arachne, królowa pająków, wcale nie jest aż tak potężna i traci życie dosyć szybko, odbierając mi je niewiele szybciej niż ja jej. Okej, teraz postaram się zabić te pająki i ruszamy dalej do walki z Arachne, królową pająków. Będę używał zdjęcia najczęściej jak się da. Muszę tylko pilnować życia, żeby co chwilę brać eliksir, ponieważ inaczej mogłoby to się dla mnie źle skończyć. Tak naprawdę ja wam powiem szczerze, w tej chwili nawalam cały czas jedynkę, czyli eliksir zdrowia, lewy przycisk myszy, czyli zwykły atak i raz na jakiś czas zdjęcie, kiedy tylko mam okazję, kiedy tylko mi się naładuje. Więc tak wygląda mniej więcej walka w wykonaniu Titan Questa. Wziąłem eliksir energii, chyba pierwszy raz w ogóle podczas tej gry korzystam z tego eliksiru.
No okej. Walczymy dalej, walimy dalej. Zacząłem jakoś moim zdaniem trochę szybciej tracić życie, więc trzeba na chwilę uciec, oddalić się od Arachne. Zabić tego niebieskiego, użyć zdjęcia. No chodź, no chodź, no chodź, dobrze. I wiecie co? Arachne za chwilę zginie, naprawdę. Jestem pod wrażeniem własnych umiejętności. Okej, udało się. Wypadła jej raptem żelazna falcata i ochronny pierścionek. Niezbyt wiele jak na bossa, ale z pewnością czeka nas jakaś zarąbista skrzynia. Już za chwilę zresztą zobaczę, co to jest ta falcata, ponieważ nie wiem. Okej, to jest broń szybka, a więc coś, co mnie nie interesuje. No i proszę państwa, udało się. I to dużo szybciej niż się spodziewałem. Mamy tutaj trzy prymitywne skrzynie, jedną bardzo majestatyczną skrzynię i świętą gałązkę oliwną, którą mam zamiar za chwilę podnieść, ale na samym końcu dopiero. Okej, złoto. Zdobny karwasz, okej, zdobne. Zdobne rzeczy to są kolejne jak gdyby ewolucje. Najpierw były tłoczone. Nie, poczekajcie. Chyba najpierw były tłoczone, teraz będą zdobne, a więc miedziany zdobny karwasz być może, o tak, już będzie lepszy od naszego tłoczonego karwasza. Z tym, że nie możemy go jeszcze niestety używać. Brakuje nam 4 punktów siły. Niestety. Okej, a więc zostawimy go sobie z pewnością na później, chociaż jestem pewien, że już niedługo znajdę na przykład jakiś, nie wiem, żelazny, zdobny karwasz i będzie on jeszcze lepszy od tego. Podnieśmy to złoto. Co my tutaj mamy? Chyba nic ciekawego. Naprawdę nic ciekawego. A więc otwórzmy majestatyczną skrzynię. No okej, okej. Kasy jest sporo, na oko jakieś 1000. A więc zbierzmy wszystkie pieniądze, jakie tutaj są. Naszyjnik krzepy, tak, to jest naprawdę coś fajnego. Słaby pierścień na sprzedaż, tłoczony napierśnik siły. Słaby tłoczony napierśnik, nie, nie. Siła będzie lepsza. Tłoczony nogawice siły. Słaby zdobny karwasz wnikliwości i wzmocniony puklerz szpilek. To wszystko podniosę i za chwilę przeanalizuję. Okej, a więc mamy ten karwasz. No niestety padła teraz moja teoria, jakoby redukcja wymaganej siły działała tylko na zwykłe przedmioty, a nie na te ulepszane. Zdaje się, że na ten przedmiot, mimo że jest trochę ulepszony, też działa redukcja siły. No i bardzo dobrze, nie narzekam. Jest on dużo lepszy od mojego łagodzącego, tłoczonego karwasza. Wymaga on tyle siły, co miedziany zdobny karwasz, ale daje mi inteligencję i energię, a więc miedziany zdobny karwasz wywalę i będę czekał na okazję do założenia tego karwasza. Dalej mamy tłoczony napierśnik siły. Daje aż 11 punktów siły, ale niestety jest słabą zbroją, więc sprzedam go za chwilę. Mamy tutaj także, zobaczmy, tłoczone nogawice siły. Także słabe i także dają mnóstwo siły, ale niestety będę zmuszony sprzedać je na targu. Słaby pierścień, tego się pozbędę, natomiast mamy tutaj naszyjnik krzepy, który daje mi 8 punktów siły. I wiecie co, ja myślę, że 8 punktów siły jest dla mnie więcej warte niż 6% odporności na żywioły, regeneracja zdrowia i energii i serce dębu, więc szczerze mówiąc, To naprawdę dziwnie się czuję robiąc to, ale cóż, sami widzicie, co właśnie robię. Pozbywam się wszystkiego mniej więcej starego. No i cóż, okej. Jednego jestem pewien, tej tarczy nie pozbędę się bardzo szybko i myślę, że szczerze mówiąc nawet w Grecji się jej nie pozbędę dopiero później, ponieważ Grecja to oczywiście nie jest cały obszar, w którym powiedzmy toczy się gra. Ten napierśnik sprzedam, jak najbardziej. No i podnieśmy świętą gałązkę oliwną. Ona teraz upadnie nam na ziemię. O, gdzieś tutaj. Nie, nie chcę kostura, co ty. O, ty, zobaczcie, zobaczcie, w ogóle nie wiem, kiedy to się stało, ale odblokowała nam się dodatkowa sakwa, a więc mamy dodatkowe miejsce w ekwipunku. I zdradzę wam także w tajemnicy, że z czasem, jak będziemy odblokowywać kolejne poziomy doświadczenia, będą nam się pojawiały dodatkowe sakwy, pomiędzy którymi będę mógł się przełączać i one będą jakby zajmowały tylko ten obszar tutaj, z prawej strony, ale będzie ich kilka, okej. A więc podnieśmy teraz świętą gałązkę oliwną, która jest szczerze mówiąc większa niż się spodziewałem. No i cóż. No i cóż. Możemy teraz w takim razie przestąpić nad trupem wielkiego zielonego pająka, którego imienia zapomniałem, a nie, nie zapomniałem, to była Arachne, królowa pająków. Możemy wrócić teraz do właściciela tego gaju oliwnego. Powiedzieć mu, że potwory już nie żyją. Wow, shit, tego się tu nie spodziewałem, serio. Kolejni przeciwnicy. Możemy powiedzieć właścicielowi gaju, że potwory już nie żyją, przynajmniej większość z nich, że boss nie żyje i że święte drzewo jest nienaruszone, z tego co pamiętam. Okej.
The tree is unharmed?
Drzewo jest całe.
Can it be true?
Okej, nic ciekawego się nie dowiedzieliśmy od niego, ale mogę wam powiedzieć tyle, że ruszę teraz do najbliższej fontanny reinkarnacji i zakończę odcinek, ponieważ był on pełen wrażeń, tak czy inaczej. Ten zakręt pozwoli mi dostać się pod most, z którego ostatnio ostrzeliwywałem potwory. Teraz tak naprawdę ci przeciwnicy nie powinni być dla mnie większym wyzwaniem po tym, jak poradziłem sobie bez problemu i bez zginięcia z potężnym bossem, jakim była Arachne, królowa pająków. A więc przedrę się przez zastępy centaurów z gracją. Zażyję eliksir energii, nie, eliksir zdrowia, przepraszam, i będziemy ruszać dalej. Jesteśmy już pod mostem, a więc w miejscu, które dobrze pamiętamy z przed jakichś 15 minut. Tyle obstawiam, że minęło od początku odcinka. No i cóż, nic ciekawego tutaj nie ma, jeśli chodzi o dropy. No i moi drodzy, W tym miejscu zakończymy odcinek. Przy tej fontannie reinkarnacji czekają nas, z tego co pamiętam, bagna. Zresztą to widać, bagna nie są zbyt przyjemnym miejscem nawet w grze komputerowej. Sami zobaczcie, jaki wielki kawał przebrnęliśmy dzisiaj. <laughs> No wcale nie jest on wielki w porównaniu do tego, co robiliśmy wcześniej. Na przykład w dzisiejszym odcinku, znaczy w tym odcinku, który nagrywałem dzisiaj, w poprzednim, w 11, przeszedłem od tego miejsca, gdzie się robi zielone, aż do tego miejsca gdzieś tutaj. A w tym odcinku tak naprawdę spustoszyłem ten gaj oliwny i tyle. No ale wiecie, gaj oliwny był pełen wrażeń i pokonałem bossa, który teraz jest najsilniejszym pokonanym potworem. Widzicie tą statystykę tutaj na czerwono. Zauważmy też, że czas gry wynosi już 5,5 godziny. Największe zadane obrażenia to mi wiele nie mówi. Zabite potwory 1287, liczba zgonów 0. Okej, a więc to jest naprawdę przydatna rzecz, przyjemna, chciałem powiedzieć, przyjemna rzecz. No i cóż, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. No i dajcie łapkę w górę za to, że zabiłem Arachny królową pająków bez pojedynczego zgonu. Możecie dać także łapkę, jeśli wam się podobał odcinek, ale kto by tam myślał o takich prymitywnych podstawach do oceniania filmów. Okej, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Cześć, do usłyszenia przy najbliższej okazji. Pa, pa.